Mój głos nadal jest do niczego, ale mam nadzieję, że przynajmniej teraz mnie słychać, bo ostatnio nagrałem wideo, no i niestety nie było mnie słychać, także chciałem poprawić. Wrzucamy nowe wideo i dzieje się dobrze. Bitcoin utrzymuje się spokojnie na tych ponad 68 tysiącach. Nie idziemy poniżej na razie. I to już cały dzień jesteśmy tak w takim fajnym poziomie, także mam nadzieję, że no, ten breakout jest coraz bliżej, coraz bliżej, jeśli chodzi o datę. Dodatkowo potwierdzeniem tego może być taki fakt, że mój tygodniowy wskaźnik ulubiony Parabolic SAR, jak wiecie, w tym momencie się nam zamienił, pokazując oczywiście wybicie. To ciekawe, jest to fajne wybicie, bo mieliśmy tą konsolidację, więc spodziewałbym się bardzo fajnych wyników, jeśli chodzi o Bitcoina. Ci, co mają altcoiny, niestety na razie nic się w waszej portfolio nie dzieje, bo zawsze to jest tak, że Bitcoin pierwszy, później reszta. Ale no na razie, jeśli chodzi o względy techniczne, to podobnie jest tu na dole, jak widzicie, MACD również wskazuje nam przecięcie przez 0, czyli dłuższy okres takich, mam nadzieję, wzrostów. Porównajmy sobie to do poprzedniego cyklu. Tu mam takiego screenshota, którego zrobiłem parę dni temu. Wtedy Bitcoin był za 62 700, teraz jest 68 już, także jest ok. Ale widzicie, mamy tą konsolidację. Jak zobaczymy sobie na rok 2020, to był co prawda covidowy, więc jak zignorujemy tego covida tutaj na środku, ten spadek, to też tak nic się za bardzo nie dzieje. Dopiero w tym rejonie tutaj, i to jest właśnie listopad 2 2020, było to wybicie i naprawdę silny ruch w górę. Więc jeżeli powtórzymy to, co było 4 lata temu, w cyklu 4 lata temu, to no, można by się spodziewać, że wszystko zacznie się w listopadzie. Mi się wydaje, że nie może to nie być 2 listopad, bo mamy wybory Trumpa. Jeżeli Trump zostanie wybrany, to naprawdę w momencie ogłoszenia Trumpa możemy coś takiego jak w zeszłym cyklu zobaczyć na Bitcoinie, na wszystkich aktywach, no bo Trump, wiadomo, rynki kochają Trumpa. Pamiętam, jak wybrali Trumpa za pierwszym razem, to wszystko szło w górę przez kolejnych parę miesięcy bez odwrotu. Także cenowo jest dobrze, alty niestety będę musiał jeszcze poczekać, na razie to będzie spektakl Bitcoina. I teraz, jeżeli nie śpicie w jaskini, jeżeli cokolwiek, jakiekolwiek informacje i wiadomości oglądacie, oczywiście nie mainstream, tylko porządne informacje z Twittera na przykład, albo chociażby z YouTube'a, bo w mainstreamowych wiadomościach to tylko dostajecie takie informacje, jakie rząd chce wam przekazać, nic więcej.
To mamy tutaj mały, mały fenomen Gunzilli, gra Off The Grid, o których zakupie węzłów czy nodów mówiłem już dość dawno temu, że jedyna opcja inwestycji w tą grę jest przez nody. Pokazałem Wam kilka grup na Discordzie, jak to zrobić. A mniejsza z tym, okazuje się, że mają niesamowite statystyki. Jak tu Kyle Wilson pokazuje. Off The Grid, czyli Layer 1, poziom pierwszy blockchaina zbudowany na technologii Avalanche, po prostu na Avalanche, ma już ponad 53 miliony transakcji. I to jest testnet na razie. Od początku istnienia tego testnetu to jest chyba miesiąc, dwa, parę miesięcy w każdym razie. I mają ponad 5, uwaga, ponad 5,5 milionów, 5,5 milionów portfeli. Jak oni to zrobili? Rozmawiali z każdymi YouTubami, nawet rozmawiali z Forbesem, rozmawiali z Evening Standard tutaj w Londynie. I dodatkowo, jeśli chodzi o Epic Store, to na Epic Store ta gra jest teraz numerem 1, jeśli chodzi o gry darmowe ściągane z Epic Store. Przebili oni, uwaga, Fortnite. Fortnite w tym momencie jest na miejscu drugim. Więc jest to nie lada wyczyn nie tylko krypto, ale jest to nie lada wyczyn jako gra sama sobie. Ta gra naprawdę jest bardzo wciągająca. To jest Battle Royale na razie. Gracze grają przeciwko sobie o te właśnie heksy, dekodowanie heksów, dostawanie NFT na swoje konta, na swoje portfele. 5,5 miliona portfeli było otwarte tylko dlatego, że gracze, żeby grać w tą grę, automatycznie grając w grę, otwierają te portfele, czyli mają tyle już graczy zarejestrowało się w grze. I wydaje mi się, że te statystyki na dobrą sprawę mogą tylko rosnąć, bo to jest naprawdę dobry tylko pierwszy tydzień, tak na dobrą sprawę, kiedy wszystkie te NDA i poufności umowy zostały złamane i ludzie mogą o tej grze mówić. Także naprawdę, naprawdę coś dobrego, a sam fakt, że mamy tyle ludzi ściągających tą grę, żeby ją wypróbować, już teraz na testnecie, to jest naprawdę coś, to jest naprawdę fajne osiągnięcie. Ważne jest to, że token będzie prawdopodobnie w listopadzie, czyli jeszcze nie teraz, bo za miesiąc, może już nie cały. No i wtedy zobaczymy, jak to będzie, czy to się zmieni, gdy będą naprawdę zarabiać i mogli sprzedawać te NFT za prawdziwe krypto, a więc za prawdziwe pieniądze. Zobaczymy, czy cokolwiek to będzie miało jakikolwiek wpływ na tą grę. Mam tutaj też taką fajną grafikę. Nie wiem, czy pamiętacie, jak mówiłem Wam o Gainstrade, że Gainstrade ma fajny system, fajną ekonomię taką, że skupują oni tokeny z rynku i spalają je.
Tutaj jest coś podobnego. Otóż w Gunzilli, jak gracz znajdzie heksa, później go dekoduje, to losowo wybrany węzeł dostanie nagrodę w postaci Guns tokenów, a gracz oczywiście dostaje NFT na swój portfel i może później sprzedać. W przyszłości te nodes czy węzły będą zarabiać jakieś royalties z całego tego wolumenu obrotów na tym rynku wbudowanym w grze, bo to oczywiście wszystko się robi w grze, nie trzeba wychodzić i tam sprzedawać jakiś tam OpenSea czy coś. Wszystkie NFT handluje się w grze. Oczywiście jest też osobny portfel Guns, którym można to robić, więc są dwa sposoby. Ale patrzcie tutaj. Dochód z gry 30% poświęcone jest na skupowanie tego tokenu Guns. I oni nie palą tego tokenu Guns, tylko dorzucają tego tokena Guns do, uwaga, właścicieli tych węzłów, czyli właścicieli nodes. Czyli naprawdę ci, co postaraliście się, pomęczyliście się, żeby dostać możliwość inwestycji w te nodes, naprawdę no, wygląda to naprawdę dobre, zwłaszcza z tymi statystykami, które Wam wcześniej pokazałem. Więc Gunzilla i Off The Grid naprawdę spoko, spoko się dzieje. I ostatnia informacja, oczywiście cały czas śledzimy cenę Utherverse. W pewnym momencie dzisiaj Utherverse cena była za 90 centów, czyli no naprawdę bardzo ryzykowna zagrywka z naszej strony. Metaverse w tym momencie wyceniany na 2,2 miliarda dolarów. Bardzo mało tokeników w obrocie, no ale parę z tych tokenów można było sprzedać. Także ci, co naprawdę mają Utherverse, no zobaczymy, czy ta cena się utrzyma, jak oczywiście więcej tych tokenów wejdzie na rynek. Także czekamy, co Bitcoin zrobi i oczywiście czekamy na Gunzilla. Pozdrowienia.